Kochani, zgadnijcie, gdzie jestem. To jest program Moja Mama, Twój Tata, a to dom naszych uczestników. Jesteście ciekawi, jak wygląda? Świetnie, zapraszam Was na małą wycieczkę. Oto pierwszy pokój. To tutaj będziemy rozmawiać bardzo prywatnie. To tutaj, mam nadzieję, nasi uczestnicy wyjdą ze strefy komfortu i będą rozmawiać ze mną o swoich problemach, o swoich doświadczeniach i mam nadzieję o miłości. Piękny, ciepły pokój. Sama chciałabym tutaj zamieszkać. Ale gdzie są najlepsze imprezy? Bardzo <laughs> dobra odpowiedź, tak, w kuchni. Zatem zapraszam Was serdecznie. Zobaczcie, jak pięknie jest zaprojektowana. Wszystko jest w mazurskim klimacie, w stylu rustykalnym. To tutaj panowie i panie będą próbowali swoich sił jako kucharze. I jak myślicie, kto będzie lepszy? Panie czy panowie? Przekonamy się. Ale to nie tu jest serce całego domu. Serce domu to tu, salon. I ten piękny, duży stół. To tutaj będą jedli wszystkie posiłki. A jeśli będą chcieli porozmawiać bardzo intymnie, cichutko szeptać sobie do uszka, to takie miejsce też mamy przygotowane. Oto kącik intymny. To tutaj będą mogli spędzać ze sobą czas, tylko ze sobą. I nikt absolutnie nie będzie na nich patrzył. No prawie.